Interesuję się dwoma, dwoma rzeczami w teorii prawdopodobieństwa. Pierwszą rzeczą są procesy gałązkowe, które służą do tego, żeby opisywać rozwój populacji, a drugą rzeczą są duże odchylenia, czyli opis zdarzeń, zdarzeń rzadkich, przede wszystkim zrozumienie ich natury, to jak często się zdarzają, no i na co one tak naprawdę wpływają. I teraz będąc na, na, na skraju tych dwóch rzeczy, jestem w stanie udowodnić matematycznie, że jeżeli ktoś chce być miliarderem, to musi, musi ten pierwszy milion jednak, jednak odziedziczyć albo, albo ukraść. Na studentów nie ma sposobu. Znaczy ja mam wiele, wiele studentów, z którymi mam bardzo dobre, dobre kontakty, ale mam przeczucie graniczące z pewnością, że bardzo wielu po prostu działam na, działam na nerwy. I mi się wydaje, że to się bierze stąd, że każdy człowiek jest inny i tak naprawdę takiego twardego sposobu na, na studentów nie ma, bo każdy człowiek w danym momencie w życiu potrzebuje tak naprawdę czegoś, czegoś innego. Jeżeli natomiast miałbym, miałbym coś polecić, to, to dobrze działa jedzenie. Ja pamiętam, że kiedyś przy okazji Mikołajek przyniosłem studentom na, na wykład cukierki i momentalnie zmieniła się, zmieniła się dynamika, dynamika rozmowy. Od razu stali się bardziej, bardziej kontaktywni. No, co prawda potem ten cukier spadł, ale, ale nie było, nie było źle. Mam wrażenie, że nie trzeba tego jedzenia za każdym razem przynosić, wystarczy o tym jedzeniu nawet, nawet wspomnieć.